I wrote a sonnet, put my stamp on it, and sent it home.
A special idea.
Then I lay my head down, just like a sad clown, to dream alone.
Bang, bang, bang.
Sometimes I win, I lose.
It's okay.
Sometimes I'm black-eyed Sue. Sometimes I turn away. Sometimes I say, my heart goes dum dee dum dee dum dee dum dee day. Sometimes I win, I lose. Sometimes I'm black-eyed Sue. Sometimes I turn away. Sometimes I say, my heart goes dum dee dum dee dum dee dum dee day.
Boom.
My heart goes dum dee dum dee dum dee dum dee day.
Dobry wieczór, Klaudia Muszyńska. Zapraszam na wydarzenia Telewizji Centrum w środę. W dzisiejszym programie powiemy między innymi o gapowiczach ze skasowanym biletem, czyli jak uniknąć bliskich spotkań z kontrolerem.
Spotykam się z tym, że ludzie nie wiedzą, że łódzkie. Często widziałam, jak ludzie skasują zgierskie.
Pokażemy także, co zgierskie instytucje kultury i sportu przygotowały dla młodych zgierzan spędzających ferie w mieście.
Będzie sześć ślizgawek za symboliczną złotówkę. Dzieci będą mogły korzystać z tego lodowiska.
Klatki pachnące chemikaliami, szczury w piwnicach i kłopoty z oświetleniem. To druga strona medalu remontów przeprowadzanych w zasobach Zgierskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Po naszym materiale wyemitowanym w zeszłym tygodniu mieszkańcy jednego z bloków na osiedlu sześćset pięćdziesięciolecia poprosili nas o interwencję. Kuba Niedziela.
Lokatorów powinno ucieszyć, że spółdzielnia zwiększy w tym roku zakres prac remontowych. To cytat z materiału prezentowanego na antenie Telewizji Centrum w zeszłym tygodniu. Wspominaliśmy między innymi o odświeżeniu klatek schodowych i montowaniu oświetlenia uruchamianego za pomocą czujników. Okazuje się jednak, że nie wszyscy mieszkańcy zasobów spółdzielni dobrze oceniają wykonywane prace. Mieszkający w bloku numer siedemdziesiąt mają zastrzeżenia do malowania klatek.
Taki okropny był smród z tej farby, że trzeba było otwierać okienka, wszystko w mieszkaniu. No naprawdę, że mnie aż gardło bolało ze trzy dni.
Zaduch powodowany przez farbę szczególnie źle ma wpływać na osoby starsze oraz dzieci mieszkające w bloku przy ulicy Boya-Żeleńskiego. Spółdzielnia próbuje lokatorów uspokajać.
Malujemy to zimą, kiedy ceny malowania są tańsze niż latem. Natomiast wystarczy lekko uchylić okno, jeśli komuś to bardzo przeszkadza. No niestety malowanie czy klatek schodowych, czy mieszkania, czy czegokolwiek, to jest zawsze pewien zapach, ale ten zapach w żaden sposób nie jest szkodliwy dla ludzi ani zwierząt.
Sprawą zainteresował się także zgierski sanepid. Spółdzielnia przedstawiła instytucji kontrolnej dokumenty potwierdzające, że farby posiadają odpowiednie certyfikaty.
Jednak nie wszystkich lokatorów to przekonało.
Są farby atestowane, ale czy ktoś sprawdza tych ludzi, czy oni y, malują tą farbą, czy dolewają jakieś benzyny, czy jakieś środków, żeby po prostu zwiększyć ilość y, malowania.
Przykładem niewłaściwie przygotowywanych farb jest, według lokatorów, elewacja bloku. Zacieki pokrywają znaczną część budynku. Wiele osób dopytuje też, czy właściwe było malowanie farbą olejną grzejników wewnątrz klatek. Kolejną kontrowersyjną sprawą jest oświetlenie zamontowane przed budynkami.
Czujnik ruchu jest założony na zewnątrz. To nie tylko człowiek będzie, przechodząc się zapalało światło, będzie pies przechodził, będą liście na wiosnę, to te lampy będą gasić i palić się. Tutaj powinny być założone na zewnątrz czujniki zmierzchowe.
Z kolei na klatce zamontowano lampę z czujnikiem w takim miejscu, że uruchamia się ona dopiero po pokonaniu kilku schodów, wciąż pozostawiając okolice wejścia do piwnicy niedoświetlone. Spółdzielnia obiecuje przyjrzeć się takim przypadkom.
Jeśli taka sytuacja jest, że nie wiem, czy jakaś rura przysłania widoczność, czy to nie zapala się tak jak trzeba, wówczas taką lampę, oczywiście z tym czujnikiem, który jest w niej zamontowany, przesuwamy w takie miejsce, żeby, żeby ono było funkcjonalnie dobre.
Dodatkowym problemem zgłaszanym przez mieszkańców bloku numer siedemdziesiąt są niepożądani współlokatorzy.
Pojawił się w mieszkaniu szczur, jest dziecko, to żeśmy się bali, żeby tam się co nie stało.
Zimowe warunki powodują, że gryzonie mocniej interesują się warzywami przechowywanymi w piwnicach. Lokatorzy regularnie natykają się na zwierzęta. Często są to już martwe osobniki. Powiadamiana o problemie spółdzielnia przeprowadza deratyzację. Ostatnio w bloku siedemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt dwa. Pytanie, czy wysypywanie trucizn rozwiąże ten problem?
Wiem, że pani gospodyni regularnie, i sprawdzamy to w piwnicach, jest wykładana trutka na szczury. To są stworzenia inteligentne i one potrafią to omijać.
Jeżeli tylko coś się będzie działo, to one po prostu tej trutki nie będą zżerały i, i praktycznie syzyfowa praca. Są specjalistyczne służby typu, ale to już ludzie szczurołapy i wtedy ewentualnie on, ta grupa czy, czy, czy pojedynczy człowiek może te, te szczurzyska wyprowadzić.
Przy okazji narzekań na szczury można usłyszeć, że błędem było pozbycie się piwnicznych kotów. One w naturalny sposób eliminowały gryzonie. Do problemów mieszkańców bloku numer siedemdziesiąt będziemy jeszcze powracać.
Pozostajemy przy interwencjach zgłaszanych przez Państwa. Wielokrotnie poruszaliśmy na naszej antenie temat gapowiczów, osób, które nie mają zwyczaju płacić za przejazdy komunikacją miejską. Zdarzają się jednak przypadki, gdy mandatem karane są osoby posiadające skasowany bilet. Wszystko przez brak jednej taryfy w całej aglomeracji łódzkiej. Różne bilety na różnych trasach często wpędzają pasażerów w niemałe kłopoty.
Niemiła przygoda spotkała ostatnio jedną ze zgierzanek, która z dzieckiem wybrała się w podróż tramwajem linii czterdzieści sześć. Gdy kupowała bilety w kiosku usytuowanym niedaleko przystanku, poinformowano ją, że do granicy z Łodzią obowiązują bilety zgierskie. Gdy chce jechać dalej, powinna skasować bilety łódzkie. Po wejściu do wagonu zastosowała się do wskazówek. Chwilę potem pojawili się sprawdzający bilety.
Pani kontroler poprosiła bileciki do kontroli, podałam bilety, no już widziałam, że coś jest nie tak, tak? No i się okazało, że skasowałam bilety zgierskie, tak? No i pani wypisała mandat. Także bardzo się zdziwiłam tą sytuacją, ponieważ zawsze było tak, że w Zgierzu kasowaliśmy bilety zgierskie, a dopiero od Helenówka bilety łódzkie.
Jednak od momentu, gdy za komunikację tramwajową kursującą w granicach Zgierza zaczął odpowiadać łódzki przewoźnik, bilety zgierskie stały się tam bezużyteczne.
Można przyjąć zasadę, która jest, najbardziej to ułatwia, że na terenie naszego miasta obowiązują bilety zgierskie. Wyjątkiem są właśnie tramwaje. Od trzech lat w całości na tramwajach, niezależnie od odcinka, funkcjonują bilety łódzkie.
I tak, podróżując autobusami linii pięćdziesiąt jeden lub sześć, w granicach naszego miasta kasujemy bilety zgierskie. Po przekroczeniu granicy z miastem wojewódzkim używamy biletów łódzkich. W tramwajach obowiązują tylko bilety łódzkie. Mogą one być albo czasowe, uprawniające do przesiadek, albo przypisane do danej trasy. Mimo iż taki stan rzeczy obowiązuje od kilku lat, nie jest to wiedza powszechna.
W tramwaju czterdzieści sześć jakie bilety się kasuje?
No, z miejskie tutaj w Zgierzu, a w Łodzi łódzkie.
W tramwajach to łódzkie, w obydwu, bo i w szesnastej i czterdzieści sześć.
Spotykam się z tym, że ludzie nie wiedzą, że łódzkie. Często widziałam, jak ludzie skasują zgierskie.
Śmiać mi się chce, dlatego że ja w tej chwili idę pytać o to.
Co czwarta osoba korzystająca z punktu sprzedaży na placu Kilińskiego dopytuje, jakie bilety powinna skasować. Być może przydałaby się szersza akcja informacyjna przewoźnika.
Z jednej strony mogę mieć trochę pretensje do osoby, która sprzedawała bilety, no a z drugiej tak na dobrą sprawę, że nie ma nigdzie takiego komunikatu, tak, jakie bilety kasować.
Reklamację czy, czy też skargę e, można złożyć, ale nie do ośrodka zgierskiego, tylko na, na ulicy Tramwajowej e, w siedzibie M P K Łódź. Natomiast no, ze swojego doświadczenia wiem, że, że nie można w pełni honorować w tym wypadku nieznajomości przepisów taryfowych.
Zdarzają się też przypadki, gdy mieszkańcy Łodzi, chcący na przykład dojechać do szpitala wojewódzkiego, kasują w zgierskich autobusach łódzkie bilety. Jednak nie ma wytycznych, jak takie osoby traktować. W przypadku odwołania każda sprawa rozpatrywana jest indywidualnie. Organizator transportu podpowiada, że najlepszym rozwiązaniem w takim przypadku jest wykupienie wspólnego biletu aglomeracyjnego, migawki, która w jednym ze swoich wariantów obowiązuje i na terenie Zgierza i Łodzi.
Jedni liczą zyski, drudzy straty. Ciepła zima to utrapienie dla rolników, a zbawienie dla budżetu miasta. Choć w ostatnich dniach możemy posmakować prawdziwej zimowej aury, warto sprawdzić, kto z kilku nietypowych dla tej pory roku miesięcy cieszył się, a kto wprost przeciwnie. Emilia Okupska pytała, czy na ciepłej zimie można zarobić.
Z ciepłej zimy na pewno zadowolone są zwierzęta, a zwłaszcza ptaki, którym w okresie mrozów ciężko jest znaleźć pożywienie. Póki co synoptycy nie zapowiadają większych mrozów. Wśród samych zgierzan nie brakuje jednak zwolenników prawdziwej zimy.
Gorsza, bo za dużo chorób jest.
Co to za zima bez śniegu jest w ogóle? No chociaż dobrze tym lutym coś tam przysypało, niż żeby w ogóle nie, nie być.
Ja to myślę trochę, zi, trochę zimy, trochę lata.
Raz jest wietrznie i ciepło, innego dnia deszczowo. Obecnie panuje śnieg, ale bez większego mrozu. Takie warunki atmosferyczne mogą powodować u nas rozdrażnienie, senność, brak nam motywacji. Również sprzyja to zachorowalności.
Rozsądnie się ubierać. Czyli tak jak mówię, najważniejsze to są nogi, głowa i, i, i to co, i brzuch, i, i tył brzucha, prawda? Ten, te części ciała dobrze powinny być osłonięte ciepło, warstwowo. Starać się na tyle rozsądnie ubierać, żeby się nie przepocić, no i nie, nie wyziębić.
Aby zachować dobry stan zdrowia, pamiętajmy o odpowiedniej diecie. Wychodząc rano z domu, zjedzmy chociażby śniadanie. Przy takiej pogodzie na pewno można mówić o oszczędnościach, na przykład w przypadku ogrzewania naszych domów czy mieszkań. Ale w związku z taką aurą mogą ucierpieć między innymi właściciele składów węgla.
Sprzedaż węgla zmniejszyła się, na pewno się zmniejszyła, ale nie ukrywam, że istnieje ta sprzedaż. Trzeba mieć dobry węgiel, dobrej jakości, wtedy klienci wracają. I u nas uważam, że tak jest.
Również już teraz władze naszego miasta mogą mówić o pewnych oszczędnościach związanych z brakiem dużych opadów śniegu.
Na chwilę obecną można przyjąć, że jakieś oszczędności będą, ze względu na to, że zima zaatakowała dość późno. Natomiast no, dopiero o tym możemy powiedzieć, jak zakończymy całkowicie akcję Zima.
Na realizację tegorocznej akcji Zima miasto przeznaczyło sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. O tym, ile faktycznie uda się zaoszczędzić, dowiemy się w maju, po całkowitym zakończeniu działań. Wśród zgierzan zdania są podzielone. Nie wszyscy uważają, że taka pogoda wiąże się z mniejszymi wydatkami.
Jednakowo trzeba zużywać wszystko. No niestety nie ma oszczędności.
No może w opale trochę są, ale nie za wielkie. Bo i tak trzeba palić, i tak trzeba palić cały czas.
No oszczędności to są na pewno, bo zależy kto czym pali, jak pali i tego to na pewno tak.
Jednak trzeba oswoić się z myślą, że tak będą wyglądały kolejne zimy. Taka aura nie jest do końca zaskakująca, bo w ciągu ostatnich dziesięciu lat zdarzały się podobnie wyglądające zimy. Wyższa temperatura niesie za sobą jednak większe zmienności pogody i na to trzeba się przygotować.
Już za parę dni rozpoczynają się ferie zimowe. Część uczniów wyjedzie poza Zgierz na zorganizowane zimowiska, ale jak pokazują statystyki, większość szkolną labę spędzać będzie w mieście. I właśnie z myślą o nich zgierskie instytucje kultury i sportu zaplanowały atrakcje, które nie pozwolą się nudzić.
Jest jeszcze trochę czasu, więc można to sobie dobrze zaplanować. Chodzi oczywiście o ferie zimowe. Wszyscy ci, którzy spędzą je w Zgierzu, nie muszą obawiać się, że będzie nudno. Specjalną ofertę przygotowano między innymi w Centrum Kultury Dziecka.
W pierwszym tygodniu będą to warsztaty z klockami Lego, taki cykl spotkań pod nazwą Zima lubi Lego. Od godziny dziewiątej do szesnastej dzieci będą u nas, będą miały tutaj właśnie warsztaty z Galileo, i, a oprócz tego jeszcze też zajęcia stolarskie, sterownie oraz spotkanie z iluzjonistą.
Specjalne zajęcia dla wszystkich chętnych czekają również w Spółdzielczym Domu Kultury.
To są codzienne dwu-, trzygodzinne jakieś takie imprezy, małe imprezki. Oczywiście najwięcej mamy tańca, dlatego że jesteśmy ośrodkiem tańca. Bardzo chętnie są odwiedzane nasze warsztaty taneczne. Będą dwa razy warsztaty hip-hopowe, będą warsztaty tańca towarzyskiego, będzie także oczywiście taki na zakończenie kostiumowy bal karnawałowy z występami naszych dzieci, ale najważniejsza sprawa, że to będzie wybór króla i królowej balu.
Wszyscy miłośnicy szachów i warcabów będą mieli okazję zmierzyć się w specjalnym turnieju. Więcej informacji odnośnie atrakcji przygotowanych przez Spółdzielczy Dom Kultury można uzyskać w siedzibie przy ulicy Parzęczewskiej dwadzieścia jeden lub pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset szesnaście trzydzieści pięć sześćdziesiąt pięć. Nie lada gratka czeka wielbicieli szaleństwa na lodzie.
To jest tak, jesteśmy na lodowisku, lodowisko od godziny dziewiątej. Każdy dzień powszedni od poniedziałku do piątku będzie sześć ślizgawek za symboliczną złotówkę. Dzieci będą mogły korzystać z tego lodowiska. Trzy ślizgawki będą do południa i trzy ślizgawki po południu. Także do godziny piętnastej dwadzieścia będzie można korzystać.
Również dla wszystkich uczniów, którzy podczas przerwy zimowej będą korzystać z basenu należącego do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, czeka niespodzianka.
Pływalnia od godziny jedenastej będzie do dyspozycji dzieci, które będą spędzać ferie w Zgierzu. Do godziny piętnastej cztery wejścia na pływalnię będą za symboliczne dwa złote z kolei.
Zgierski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował również ofertę dotyczącą półkolonii. Szczegóły możemy znaleźć pod adresem w w w kropka mosir kropka zgierz kropka p l. Oczywiście, jak co roku, na warsztaty dziennikarskie, plastyczne, teatralne, wokalne oraz fotograficzne zaprasza Młodzieżowy Dom Kultury. Śnieg, który się pojawił w naszym mieście, również sprzyja zabawom na świeżym powietrzu, a bogaty wachlarz zajęć przygotowany przez zgierskie placówki na pewno nie pozwoli się nudzić młodym zgierzanom.
Turnieje piłki halowej to doskonały sposób, aby przygotować się do sezonu ligowego. Gra pod dachem wymaga szybkości i doskonałej techniki. To atuty, które przydają się także na zielonej murawie. W ostatnią sobotę zorganizowano turniej na zgierskim Mosirze. Lokalne drużyny okazały się mało gościnne. Pierwsze miejsce zajęli piłkarze Boruty.
Hala zgierskiego Mosiru gościła po raz kolejny miłośników piłki halowej. Tydzień po turnieju o Puchar Starosty zorganizowano kolejne zawody. Tym razem rywalizowano o Puchar posła Marka Matuszewskiego. Do udziału zaproszono drużyny z całego województwa łódzkiego.
K S Grycholice, Zawisza Rzgów, mamy też gości z Pelikana Łowicz, z Górnika Łęczycy, Zawiszy Rzgów. Także naprawdę fajne dzisiaj przyjechały do nas zespoły.
Rywalizowali między sobą młodzi piłkarze z roczników dwa tysiące dwa tysiące jeden. Organizatorem turnieju był zgierski klub Włókniarz, który wystawił dwie drużyny. Lepiej spisał się pierwszy zespół, który po fazie wstępnej awansował do tak zwanego małego finału. I tam uległ Nerowi Poddębice, ostatecznie zajmując czwarte miejsce. Bycie gospodarzem turnieju, jak widać, nie gwarantuje zwycięstwa.
Jakiś ciężar ciąży ze względu na przygotowania, organizację. Do tego turnieju przygotowaliśmy się już dwa tygodnie. Na hali ćwiczyliśmy.
Poziom turnieju moim zdaniem był bardzo duży, rywalizacja była zacięta i trzecie miejsce jest bardzo dobre naszym zdaniem.
Dobre, choć najlepiej jest wygrać zawody. Dokonali tego, podobnie jak ich starsi koledzy przed tygodniem piłkarze Boruty. W finale zawodnicy ze Zgierza spotkali się z Bzurą Ozorków. Przez długi czas utrzymywał się remis jeden do jednego, jednak w samej końcówce Zgierzanie zdobyli dwie bramki. I to oni odebrali puchar dla najlepszej drużyny.
Powiedz mi, spodziewaliście się zwycięstwa?
Trochę tak. Byliśmy dobrze przygotowani na ten turniej dzięki treningom naszego trenera.
Kiedy im powiedziałem przed turniejem, mówię: chłopaki, jeżeli dzisiaj nie wygramy, to już na hali nie trenujemy, idziemy na ciężki trening na powietrze, biegamy, biegamy i biegamy. Wygrali, dalej jeszcze potrenujemy na hali.
Oby równie dobrze szło zgierskim piłkarzom w rozgrywkach na Zielonej Murawie. Tytuł najlepszego strzelca sobotniego turnieju przypadł zawodnikowi z Ozorkowa.
Zdobyłem dziesięć bramek i myślę, że to nie było takie trudne, lecz drużyna mi pomogła bardzo. No i jakoś wyszło.
Umiejętność gry zespołowej to podstawa. Podobne turnieje organizuje się, aby przygotować drużyny do rozgrywek ligowych, aby trenerzy mogli wymieniać się doświadczeniami, a piłkarze integrować. Włókniarz zapowiada organizację kolejnego turnieju już w lutym. Natomiast w najbliższy piątek na hali Mosiru rywalizować będą gimnazjaliści.
Już za chwilę zapraszam na lokalny przegląd prasy. Kuba Niedziela podsumuje mijający miesiąc okiem zgierskich mediów. Tradycyjnie zachęcam także do oglądania naszych programów poprzez stronę internetową w w w kropka centrum kropka zgierz kropka p l oraz w serwisie YouTube. W dzisiejszym wydaniu wydarzeń to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w piątek.
Sportowe hity stycznia w Canal Plus.